Dobry wieczór Państwu. Witam bardzo serdecznie po spotkaniu Górnika Zabrze z Legią Warszawa. Jest mi szczególnie miło powitać trenerów obu zespołów. Jest z nami pan Henning Berg, trener Legii Warszawa. Witam bardzo serdecznie i oczywiście trener Ryszard Wieczorek, Górnik Zabrze. Na początek tradycyjnie chciałbym poprosić obu panów o kilka słów. Mr. Berg, what's your opinion about the game?
Of course, we're very happy to win. This is a tough place to come to for any team in Poland. While Legia is not won here for many years, so we know it's going to be tough. We lost before Christmas in the cup, but at the same time, we know we have a good team. We know we have good players, and we know it was possible for us to win. I'm very happy with the attitude of our players. I'm very happy with that we were solid, defensively strong, and also that our attacking play was better than last week, and it was an improvement. Okay.
Trener Berg podkreślił, że jest bardzo zadowolony oczywiście z tego zwycięstwa w Zabrzu 3-0. Podkreślił, że Legia nie wygrała tutaj przez wiele, wiele lat, dlatego tym bardziej cenna jest ta wygrana. Jest bardzo zadowolony z postawy swojego zespołu zarówno w defensywie, jak i w ataku. Mówi, że tutaj jest taki krok do przodu w porównaniu z tym, co było tydzień temu w trakcie meczu z Koroną Kielce.
And yes, like I said, the attacking play was better than last week. Of course, this game was different. This was away to one of the better teams in the league. While last time we played at home to another team. So, of course, the match will be different. But I think the game was more even than the scoreline suggested. But I was happy with our performance, and it was a step in the right direction for us.
Trener Berg podkreśla, że ten wynik 3-0, on może sugeruje, że ta wygrana przyszła łatwo, ale wcale tak nie było. To zwycięstwo przyszło tutaj im po ciężkiej walce. Podkreślił też wcześniej, że ten teren tutaj w Zabrzu należy do bardzo trudnych. Podkreślił też, że jest bardzo zadowolony przede wszystkim z takiego progresu, jaki jest widoczny w grze ofensywnej zespołu. I powiedział też, że jest to taki krok dla Legii we właściwym kierunku w celu zdobycia mistrza Polski.
Dziękuję bardzo. Trener Ryszard Wieczorek.
Ja powiem krótko. Myślę, że rozbudziliśmy apetyty po wygraniu w Pucharze Polski. Natomiast dzisiejszy mecz pokazał, jaka jest różnica między Legią i Górnikiem, jeśli chodzi o stan osobowy. Transfery, wzmocnienia ze strony Legii na pewno były dzisiaj widoczne. W zespole było bodajże 3 Polaków, 8 obcokrajowców, czyli rozumiem, że jak obcokrajowiec przyjeżdża do kraju, to jest lepszy od naszego zawodnika i taki mamy dzisiaj stan rzeczy. Rzeczywiście Legia była dzisiaj dominatorem, grała bardzo dobrą piłkę, zarówno w ofensywie, jak i w defensywie. Potrafili się utrzymać, natomiast myśmy mieli z tym problemy. Mieliśmy za mało jakości w zespole i patrząc na te problemy nasze, będąc w optymalnym ustawieniu, bo takie było bliskie optymalnemu jesienią w tym meczu, kiedy grał Paweł Olkowski, kiedy grał Mariusz Przybylski, kiedy w pełni sił był Mateusz Zachara. To myślę, że wtedy jest dużo większa szansa na rywalizację z tak dobrym zespołem jak Legia. Mieliśmy też dzisiaj dobre fragmenty przy stanie 1-0. Oczywiście początek drugiej połowy był dla Legii, która chciała szybko załatwić sprawę i odskoczyć, natomiast myśmy pewien problem w utrzymaniu się przy piłce mieli. Utrzymaliśmy jednak bez straty gola i od 60. minuty było zdecydowanie lepiej. Mecz się bardziej otworzył i mieliśmy też swoje sytuacje. Natomiast nie wiem, czy to jest pech, czy nie fart, brak, może powinniśmy iść dać na mszę do kościoła, bo 1-0 i tak jak powiedziałem, coś się tam układa. Dwóch zawodników moich się zderza przy stałym fragmencie, chyba złamane kości. No i kiedy chciałem jeszcze wzmocnić ten zespół ofensywnym zawodnikiem, musiałem zmienić bramkarza. Antek zresztą ze złamanym nosem dograł do końca i później się posypało dwie bramki i na pewno ja rozumiem kibiców, ja zdaję sobie sprawę, że w momencie, kiedy nie idzie zespołowi, to w głównej mierze trener jest odpowiedzialny za to, ale chciałbym też troszkę, żebyśmy wytrzymali ciśnienie i dali sobie szansę w momencie, kiedy Górnik Zabrze będzie miał optymalny zespół. Zespół, który może rywalizować z najlepszymi, bo dzisiaj, na dzień dzisiejszy jest to duży problem. Dziękuję.
Ja też dziękuję trenerowi Wieczorkowi.